Ta moja podróż już trwa kilka lat, no bo ona, w ogóle mogę też powiedzieć, od czego się zaczęła.
Pewnie.
Od problemów z niepłodnością.
Mhm.
Ja te 6 lat temu chyba, czy 7, jak wychodziłam za mąż, ja w ogóle nie żyłam tak jak teraz.
Mhm.
No, zaczynałam może wtedy ten warzywnik, ale to jakby zdrowie nie było na pierwszym miejscu, bo ja myślałam, że ja to zdrowie mam. W ogóle się tym nie przejmowałam, byłam zawsze szczupła, pełna energii, wiesz.
Mhm. Mhm.
Jesteśmy młodzi, hajtamy się, róbmy dzieci i będzie wszystko dobrze, nie?
Jasne. Mhm.
A się okazało, że to nie jest takie łatwe.
Mhm.
I jak zaczęliśmy grzebać w tym zdrowiu, to u mnie wychodziły nagle jakieś w ogóle dziwne rzeczy, o których ja nie miałam pojęcia. Niedoczynność tarczycy, Hashimoto, potem jakieś zaburzenia metaboliczne.
Mhm. Mhm.
Się okazywało, że właśnie ta moja szczupłość z czegoś też wynika.
Mhm.
Ta taka nadmierna, nie? Taka wręcz niedowaga, to niedożywienie. I ja wtedy wcale nie miałam jakichś diet.
Mhm.
Może jak miałam ten epizod modelingowy, no to wtedy rzeczywiście trochę przesadzałam.
Mhm.
Miałam jakieś zaburzenia odżywiania na pewno, niezdiagnozowane, ale myślę, że na pewno.
Mhm.